No i ostatnia z naszych Arabek. Klaczka też Ganges na Gazal Al Shaqab.
Nie no,
Odwróć Maniek w drugą stronę.
później przyjdę A!
Do przodu. Nie Maniek, nie w miejscu. Do przodu i... No i tak fajna, głęboka kobyła, kawał szyi. No jak widać trochę mało mięśni jeszcze ma nałożone na siebie. Nie robi się tak, że tak powiem, mocno, bo i trochę mało zadu, i trochę mało łopatki. Jeszcze trochę brzuch wisi. Widać, że ona potrzebuje jeszcze trochę czasu, żeby jakoś lepiej wyglądała, ale pomimo tego, że ona tak wygląda, to naprawdę nie mamy się do czego czepiać, żeby ona źle pracowała, czy odstawała od całej reszty. Ona chętnie pracuje. I to jest miłe, bo klacze arabskie to jest taki gatunek, że jak się trochę za mocno dołoży, to one się denerwują, stresują. Te po prostu mają wszystko, wszystkie trzy nasze klaczki.
Gdzie?
Mają gdzieś. Jedzą, pracują i czekają na więcej.
Ja nie, o jakim to nie wszyscy co ale koniec.
I jedzenia, i pracy. Także to dobry kierunek.
Nie, to w
Nie, naprawdę. No ale tak jak ta Echeta się zamieniła, to w ogóle jest...
Nie.
A tu jeszcze brakuje właśnie trochę na tej łopatce, tak.
Co? A jak to worek, to ty za
Ale to takie drobne kobyłeczki. Ja pamiętam do dzisiaj taką Elsanę w Wojsławie, taka była mała putyneczka, super biegała.
Tak ona jasna, naprawdę szlachetna wartość.
Nie.